A teraz odbierzemy telefon. Halo, halo.
No, halo, halo, Luwina.
Siema, by... Cześć, cześć. Jak się nazywasz?
Elubina.
Skąd jesteś?
Siema.
I oczywiście, jakie masz pytanko?
Już lecimy z pytaniami. Mario z Częstochowy nie pije od soboty. Ale przede wszystkim Sarius w Częstochowie, Mario jest tylko jeden, więc nie poczuwaj się do tego. Ty jesteś tylko Sarius, Mariusz i koniec tematu ciebie. Ty tam sobie siedź spokojnie, chłopak. Okej. Kacperek, Kacperek, bo na ciebie to czekałem jak na pierwsze śniadanie z rana.
Oh yeah, będzie dobrze, będzie dobrze.
Kacperek, bo tak jak mówię, no ty jesteś moją wisienką na torcie.
Słucham. Będzie jechanka, dawaj. Jestem gotowy.
Nie no, nie będzie jechanko, Kacperek. Słuchaj, no kurwa, sama prawda. Powiedz mi, jak to jest, że jesteś tak odklejony od tej mefy, od Murana Stargówka, że ty sam nie wiesz, co tworzysz.
No.
Najpierw tutaj wielki związek z Julką, mówisz, że a, bo wszystko było okej. Ona mówi, że się nie układało. No, ktoś ewidentnie leci w chuja. Potem robisz swoje błoński spont...
Dobra, to i chodźmy po kolei, chodźmy po kolei.
Ale błoński, błoński, ty robisz swoje sp spontane, że o, podrywasz jej dupeczkę, tak naprawdę, no ból dupy o Julkę jest wielki, no.
Nie, no ja bym tego nie nazwał, tak? Jeśli tak to odbierasz, to spoko. Czy były w naszym związku? Były chwile ulotne i były chwile słabe, no ale to chyba jak w każdym, nie?
No ale dalej nie rozumiem tego, dlaczego udajesz wielkiego podrywacza, ile to dupeczek nie wyrywasz, a nie oszukujmy się, Kacperek, no jakimś takim gigaczadem jak takefun, no to nie jesteś, więc kurwa, no czegoś tutaj nie rozumiem u ciebie.
No słucham. Nie.
Czy tak naprawdę ta mewka się od Murana odkleiła i zgrywasz teraz, wiesz, drugiego Murana, wujek Władek za chwilę u ciebie jeszcze wiedzie?
Nie, to, to jest...
Czy naprawdę, no, żyjesz w innym świecie?
To jest tylko postać. To jest tylko postać, ja udaję tak naprawdę w życiu codziennym, nie mam kontaktu z dziewczynami.